Taśma w tył, taśma w tył! Lepiej bądźcie gotowi na mój powrót. Wzbijam się! Znajdzie się ktoś lepszy ode mnie? Mówiłem! Jestem za dobry! Łatwo! Podziękujesz mi po wszystkim. Muzyka była spoko, ale popracuj nad tekstami. Nie każdy dostaje drugą szansę, dlatego mówię wprost nawet brudną prawdę. Szybko z tobą skończę. Ej, Akali, you ready for this? Mhm, robię, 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 robię. Hmm. Pokonam wszystkich i dokonam wszystkiego. Przyszłość to ja. Wszędzie muszę dobrze wyglądać. Unik! Cholera, Lucjan nie da mi teraz spokoju. Nadszedł mój czas. Nie ufasz mi? No nieźle. A szczęście ci się skończyło. Nic nie ściągnie mnie na dno. Nie mam czasu na pogrzeby. Potykasz się o własne nogi. Dawaj! Budź się! Nie urodziłem się jako złote dziecko. Sam doszedłem do tego, żeby mieć to. Wolę prawdziwych wrogów od fałszywych przyjaciół. Pentakill? Mnie wystarczyło tylko jedno zabójstwo. Sorka, Yasuo, żeby bić najlepszych, musisz być najlepszy. Popracuj trochę nad sobą, dziewczyno. Mogę ci w tym pomóc. <laughs> Dobre. O tak! Graffiti to sztuka, tak i w twoim mieście. W każdym swoim wrzucie zostawiam swoje serce. Mhm, mhm. Każdy patrzy na mnie. Cały diabeł na mnie. U. Ulice Zaun to nie żart. Popytaj tam o Eko. O tak. Włączaj to. Daj to na full. Niektórzy są tak biedni, że mają tylko forsę. Ciągle hajs. Nie śpię, robię hajs. Uff. Flex. Aż po grób. Nie podążam za trendami, ja je wyznaczam. Nie ma życia lepszego niż moje. Tak to się robi! Cofamy taśmę! Kto mi teraz podskoczy? I po karierze. Czas stale ucieka, ja go gonię. Chyba dlatego ciągle mi mało, ziomek. <laughs> Hajs się musi zgadzać. Trzymaj się, muszę naprawić kontinuum czasoprzestrzenne. Zaskoczyłem cię, co? Z drogi! Aha! Bis! Z moich ust płynie sama prawda. Nie lubię takich jak ty. Tylko się nie przewróć. A! Wyglądasz na ogarniętego. Dawaj do studia. W moim życiorysie nie ma wrogów. Wszyscy na mój widok poszli sprawdzić, czy ich nie ma w domu. Powodzenia. Przyda ci się. Sława goni za mną. Zaczekaj, nikt nie powiedzie mnie windą, muszę iść po schodach. Dobra, jedziemy z tematem. Szukałaś powodu do reaktywacji ekipy? Proszę bardzo. Mogę cię zdmuchnąć niczym zaległy kurz. Pozdro, poćwicz. Ej, my tu gramy, obróć kasetę i przewijamy. <laughs> <laughs> Już jakiś czas się nie potknąłem. Jazda! Flex na tego lamusa! Po pierwsze nie dla forsy, po drugie nie dla fanek, po trzecie nie dla sławy, po czwarte... Zapomniałem. E, moment. Muszę ogarnąć, w jakiej jestem rzeczywistości. Nie ogarniesz tego stylu! Elo! Uff. Świeży. Aż do śmierci. Pora się zabawić! To za moje miasto! Ej, ej! Zróbcie przejście dla M C! Wielka szkoda. Mogliśmy nagrać razem mocne rzeczy. Ani trochę mnie to nie bawi. Mam klasę, bawię się czasem, każdy mój ziomal robi kasę. Ziom, mam nadzieję, że moje kiksy to nie podróby. Remix! Tata uczył przetrwania, mama miłości, nikt nie nauczył mnie litości. Każdy popełnia błędy, ziomal, więc się nie dziw, że lubimy ryzykować. Prosto na szczyt. Błagam, usiądź. Scena serio zmieniła styl. Szczerze, podoba mi się to. Wyobraź sobie świat bez fejków. Yo, zaraz zakończę twoją karierę. Huh! Zabijasz mój vibe. Trzeba było się do mnie nie zbliżać. Numer nagrywamy właśnie i cofamy taśmę. Yo, z tej strony geniusz, na bok odłóż strach, tutaj nikt nie stoi w miejscu. Wczoraj żelazo, dziś cały w diamentach. Młody Eko, genialny i dobry dla ludu. Czas to pieniądz, więc nie trzeba mi forsy do cudów. Lecimy tutaj. Przesuń się, Akali. Ja jestem tu najprawdziwszy. Jaki masz sprzęt, Sona? Przydałoby mi się coś lepszego od tego, co mam. Trap, trap, trap! Bez spiny. Kiana ma naprawdę wyjątkowy głos, ale mnie nie zagłuszy. Nie módl się za mnie, módl się za moich wrogów. Ej! Jestem najlepszy na świecie! Wolę być sobą, niż gdzieś iść z tobą. Cholera! Kawałek K D A cały czas na szczycie list. Gdzie mogę dostać bilety na następny koncert? Podjeżdżam na blok, robię... Uh. Ona patrzy na mnie, pyta, co? Mówię na nią, podjeżdżam blok. Nie wiem, to. Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie słowa twe? Wiesz, co z nimi zrobić? Nie masz do mnie podjazdu. Patrz się na mnie. W życiu nic nie jest proste, dlatego robię to, co robię. Yasuo wypuścił tyle klasyków. Musiałbym poszukać jakichś archiwalnych sampli, żeby go przebić. Sprawdź to! Uuu, czekałem na to! Powtórka! Wsadź dumę w kieszeń. Ha! Ej yo, D J! Puść moją nutę! Ha! Głowę trzymam podniesioną wysoko, ale stąpam twardo po ziemi. Wyprzedzam mój czas, możesz schować swój zegarek. Eko na mikrofonie! Zjeżdżaj stąd! Nie będzie jutra, jeśli nie ocalimy dzisiaj. Ha! Muzyka to nie tylko muzyka, to styl życia. Ej, wypadł ze sceny, ziomuś! Do wszystkich hejterów mam dwa słowa i nie chodzi o to, że was kocham. Nic się nie bój, młody flexer jest z tobą. <laughs> Orient! Ambicja popycha mnie do działania. Metal to nie moja bajka, ale szanuję. Ej, pokaż, co potrafisz. Gram, żeby wygrać. Ugh, ugh, ugh. Ha, ha, hu, hu, hu.